Cześć, z tej strony Robert, witam na moim kanale komiksowym. Jeśli ktoś zbiera kolekcję, interesuje go ten temat, to wie, że tydzień temu Hachette wypuściło Bohaterów i Złoczyńców Batmana Sektę. To był sto dziewiąty tom tej kolekcji, a w tym tygodniu dostaliśmy piąty tom kolekcji Marvel Must Have, czyli mamy na przemian raz D C, raz Marvel. Także całkiem fajnie. Teraz mamy Daredevila, mamy tutaj tytuł Ojciec autorstwa Joe Quesady, także zajrzymy sobie do środka i sprawdzimy, co tam mamy. Również zobaczymy, jaka jest grafika, bo tym razem mamy grafikę schowaną i mamy tutaj z drugiej strony, albo nawet w środku, i nie widać tej grafiki. Także zajrzymy za chwilę, zobaczymy, co zawiera ten komiks i jak wygląda grafika. Aha, jeszcze przy okazji odebrałem sobie kilka komiksów z tej nowej kolekcji, z tej nowej serii, która będzie teraz się ukazywać w Egmoncie, czyli D C Compact. Mam cztery takie tomiki, ale o nich może innym razem. Dziś będzie Marvel Must Have, czyli będzie kolekcja od Hachette. A jeśli ktoś chciałby sobie, jest ciekaw na przykład tej kolekcji i chciałby na przykład posłuchać o, o tych komiksach wydawanych właśnie przez Egmont, to zapraszam za kilka dni na kanał Sylwka. Na pewno u niego znajdzie się fajna prezentacja, będzie może coś jeszcze więcej i na pewno znajdzie się omówienie tych komiksów. Tak więc pamiętajcie, za kilka dni u Sylwka na kanale, jeśli chodzi o D C Compact, a dziś u mnie kolekcja Marvel Must Have. Tak więc, tak jak wcześniej wspomniałem, dziś mamy Marvel Must Have, tom piąty, Daredevil, Ojciec, autorstwa Joe Quesady, i za chwilę to otworzę i zobaczymy, co jest w środku. I tak jak mówiłem, z tyłu komiksu dali tutaj nam taką grafikę. Mamy tutaj naszego głównego bohatera. Nawet fajnie to wygląda. Taki mroczny klimacik, także nie jest źle. Ok, a nas interesuje tutaj komiks. Co my tu mamy w spisie treści? Czyli tym razem mamy sześć zeszytów. Zaczyna się od Dnia Ojca, drugi zeszyt Fala Upałów, trzeci Orisha, czwarty Aniołowie Ulic, piąty Idzie Johnny, szósty Oko w oko. I tu mamy przedział czasowy od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące siódmego. Także mamy tutaj niezły rozstrzał.
Joe Quesada, scenariusz i rysunki, Danny Miki tusz i kolory Richard Isanove. No a tutaj mamy naszą ekipę, tą polską. Wstęp i okładka pierwszego zeszytu, tak jak to jest na okładce tego naszego tomu tutaj. Mroczne czasy Daredevila. dwadzieścia lat już mamy od tych historii, które tutaj znajdują się w tym komiksie. Czyli to będzie taki okres jeszcze przed Bendisem, przed tym naszym Daredevilem nieustraszonym. Rysunki wyglądają dość ciekawie. Są tu może niektóre takie pokraczne trochę te twarze, ale lubię taki brud. Jest takie, widać, że jest takie przyciemnione są te rysunki. Nie ma zbyt takich jaskrawych kolorów, których bardzo nie lubię, szczególnie właśnie w takich, przy takich komiksach jak czy Daredevil, czy Punisher. No im nie pasują właśnie takie zbyt takie kolory, takie jaskrawe, zbyt jasne. To są ludzie, którzy działają w nocy. Tutaj powinien być właśnie ten mrok taki być wyczuwalny w tych komiksach. Naprawdę świetnie to wygląda. Jestem ciekaw tych historii. Joe Quesada znalazł się również w tym takim zbiorczym tomie, który zaczynał tego Daredevila nieustraszonego. To był ten tom zerowy. On jakoś ukazał się chyba później, ale jako zerówka to były takie historie, które właśnie trzeba było jeszcze, yy, można było sobie cofnąć się do tego. Tam mieliśmy też również Kevina Smitha scenariusze. To było to wtedy, w tym okresie właśnie, kiedy to pisał po tej zerówce Brubaker. Wtedy on później tak przejął na dłużej historię o Daredevilu. Także całkiem fajnie to wygląda. Jestem ciekaw tych historii. Mamy tutaj naszego Matta Murdocka, który dostaje manto na ulicy. Myślę, że fani Daredevila będą zadowoleni. Tutaj widzę takie, od czasu do czasu są takie splesze dwustronicowe. Tak jakby to było jakieś... Tutaj mamy również.
A, czyli to będzie chyba tak, jakby to było, działo się we śnie tego Matta Murdocka. No, niezłe rozwiązanie. Inne kolory. Tak, no to, to może być ok. Ok, nie będziemy tutaj może wertować całego tego komiksu. Tak przeskoczę jeszcze tak parę stron. Za te wszystkie rysunki odpowiada nam tutaj Joe Quesada. Także mamy tutaj w całym tym tomie jedną stylistykę, jedną kreskę od jednego autora, tak więc nie będziemy tutaj musieli przeskakiwać przez jakieś różnorodne style różnych artystów. Tak więc co my tu jeszcze mamy? Nie będziemy zdradzać zakończenia. Ok. No dobra, dodatki, szkice okładek. No, nawet kilka tutaj ich jest, różne szkice z komiksu. No i to co, mamy taki stały kącik, można tak powiedzieć, bo nota o autorze. Tutaj mamy za kulisami oś czasu, kolejne lektury, adnotacje, kolekcja, czyli to, co zwykle właśnie jest w tych komiksach, w tej kolekcji. Grzechy ojca. No i oś czasu, mój ulubiony dział w tych dodatkach. Tutaj mamy kolejne lektury, adnotacje. No i kolekcja, następne z tomy, czyli Hulk, Czerwony Hulk oraz Młodzi Avengers Pomocnicy. Te dwa kolejne tomy nie ukazywały się u nas, także mamy nowości. Także wiem już, że te siedem pierwszych tomów tej kolekcji wygląda dosyć ciekawie. Mamy tutaj mało powtórek. Z powtórek to chyba mieliśmy jedynie tego Spidermana na, na samym początku. Ten taki duet tych naszych dwóch pająków. Tutaj mamy również mały opis tego tomu i co zawiera ten tom. Tak więc ten tomik wygląda właśnie tak. Jeśli chodzi o Quesadę, to tak jak wcześniej wspomniałem, Quesadę można znaleźć właśnie w tym oto tomie. To jest ten tom zerowy, jeszcze przed tym runem Brubakera. Także tutaj mamy wielu artystów, którzy mają tutaj różne takie swoje krótsze historie. Także gdyby ktoś nie miał tego, a kupił ten tom i spodoba mu się Daredevil właśnie w takim stylu pisany, no to wydaje mi się, że można sięgnąć właśnie po ten tom. Tu są fajne historie, ciekawe. Kevin Smith, szczególnie, że on jako filmowiec, jako scenarzysta również komiksowy, ma też swoje tam do powiedzenia i czasem ma dosyć ciekawe, choć takie czasem może szokujące rozwiązania. Ale myślę, że ten tom może być ciekawym rozwiązaniem dla kogoś, komu spodoba się ten oto tom. Tutaj jeszcze ten kartonik jest o wiele mniejszy niż przy tych pierwszych. Tutaj mamy również za dwa tygodnie Hulk i mamy tutaj pokazaną, jaką, jaka wtedy będzie ta nasza grafika dodana do tamtego tomu. Ok, to będzie wszystko. Tak jak powiedziałem wcześniej, dziś w tym filmiku będzie tylko ta kolekcja, a jeśli ktoś chce obejrzeć sobie filmik powiązany właśnie z tą kolekcją D C Compact, to zapraszam na kanał do Sylwka. Z mojej strony to wszystko. Na razie, cześć.